Witamy w Dźwiękotece Pana Krzaka.
Jak pan nauczył się wydawać dźwięki zwierząt?
Otóż to wyszło z potrzeby, bo potrzeba jest matką wynalazków. I ja jako dziecko zabłądziłem w lesie. Nagle patrzę, a do mnie wychodzi taki wielki wilk. Tak patrzy na mnie złowrogo ślepiami. I ja wtedy pomyślałem, jeżeli ja powiem do niego coś po ludzku, to on się na mnie rzuci, ale jakbym w jego języku przemówił, to co innego. I zawyłem tak. On spojrzał na mnie, pomerdał ogonem, łapą pomachał i podreptał do lasu. Od tej pory zrozumiałem, że język zwierzęcy jest bardzo ważny i się przydaje mi.
A do czego na przykład się panu to przydaje, ten język?
No, przydaje mi się przede wszystkim do rozbawiania dzieci na koloniach, jak na przykład robię kaczkę. Nie? Przydaje mi się, żeby na przykład, no, kury powoli przechodzą przez jezdnię, no a ja na przykład jadę samochodem. Jakbym powiedział im kury, sio, to one to nie rozumieją. A jak potem to one i poszły. I ja sobie wtedy spokojnie przejeżdżam. Każdemu trzeba w jego języku wyjaśnić. Koniowi mówisz na przykład i on wtedy tup, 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 tup maszeruje. A jakbym powiedział koniu, ruszmy się, to popatrzyłby tak, nie wiedziałby, o co chodzi. Zawsze trzeba. Ja nawet z kosami rozmawiam. Siedzi sobie na gąsce, on i pogadaliśmy.
Dziękujemy. TV Łeba, Zuzia Kopańska.
Jolka Kosmalska.